Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do 5000 subów i jedziemy dalej. Plan jest prosty, dajecie suba, oglądacie dalej tego wspaniałego shorta. Z racji tego, że gram w rankedy, również prezentuję wam to, co można wydropić, można zdobyć w ramach karnetu Pro. W tym momencie, na tą chwilę mamy żółtą gwiazdę na żółtym tle, czyli nic innego jak nasz cudowny, wspaniały, jedyny, legendarny stardrop. Chciałbym coś dobrego, chciałbym może nowego zadymiarza, tak jak ostatnio z mitykami wydropiło, chociaż kredyty też by się przydały. Biorę w ciemno wszystko, niech się dzieje, co chce, a jest to skin do Lu, tylko jaki? Lu Burger Lu, pewnie, że biorę. Pochwalcie się, co wam również wydropiło. Na razie.